Witam, dzisiaj zajmiemy się rzeczami, że tak powiem, przyjemnymi, lekkimi, prostymi, no i które umilą nam grę. Tutaj pobieramy kod, który będzie wrzucony, ja sobie go skopiuję z Libero, ponieważ w Libero już to robiłem. A tak może powiem, czym się zajmiemy. Dzisiaj się zajmiemy malowaniami. Tutaj, żeby działało parę malowań, nie tylko jedno standardowe, którym jest oteksturowany pojazd. Przechodzimy do naszego pliku CFG, model tutaj, gdzie wszystkie pliki kopiowaliśmy. Ja tutaj wrzucam sobie malowanie na samą górę, ponieważ jest to plik, który często osoby, które teksturują, używają. I kopiujemy właśnie ten kod. Czemu tu nie mam? A jeszcze sobie zaznaczymy, że to są malowania. O, proszę. I tutaj mamy kolor schemę. Tutaj jest, że to jest schemat kolorów. I tutaj mamy, że wchodzimy do pliku teksturę, tak jak mamy w modelu teksturę. Proszę. I malowania. Ja tak sobie, tu możemy zmienić tą nazwę oczywiście malowania, na jaką chcemy. Ja sobie uznam, że no, u mnie będzie malowanie. Czemu nie? I teraz. Musimy się zapoznać z elementami typu otekstrowanymi, które są otekstrowane nasze elementy. Czyli jak na przykład tutaj mamy front, jest to przód, lewa, lewa strona, prawa, prawy, no i tył. Musimy się z tymi elementami zapoznać, ponieważ będziemy potrzebowali ich nazw. I teraz tutaj piszemy farb, załóżmy, że farb schemat tekst 1 będzie to przód. Jak ja mam tu nazwany przód? Front. O, sobie zmienimy, zapiszemy nazwę. Front BMP to jest przód. Załóżmy, że w farb schema tekst 2 będzie to tył, czyli gdzieś tu powinien być tył. Ona się nazywa to farb schema tekst 3, załóżmy, że to będzie right, strona prawa. O, prawa, zmienimy nazwę. A farb schemat tekst 4 to będzie część lewa. No i tyle, co tutaj na razie. Jeżeli oczywiście chcemy więcej plików, żeby można było teksturować na przykład rurki i tym podobne, to musimy tutaj skopiować cały ten kod. Tutaj zmieniamy nazwę z 4 na 5 na przykład i dodajemy nazwę tekstury, na przykład rurki BMP. I tutaj na razie wszystko, co musimy zrobić tutaj w pliku CFG, ale nie zamykamy go, ponieważ jeszcze się te dane się nam jeszcze przydadzą, co tutaj już użyliśmy. Teraz przechodzimy do pliku teksturę, malowania, klikamy nowy, dokument tekstowy, załóżmy, że będzie zwykły RAR i nazywamy na przykład malowania, Stargard.cti, tak? Dobrze się nie mylę? Tak, CTI. Tak? CTI? Kurczę, żebym nie spalił filmiku, bo będzie lipa. Ale sprawdzimy szybko. Jakimś tutaj... Co to jest? Co tutaj jeździ? Tak, CTI, czyli się nie pomyliłem. To jest Scania. O. Otwieramy go. Edytujemy za pomocą programu i kopiujemy kod kolejny. Tym razem ja go sobie skopiuję też może z Libero. Libero na osiu. O. Edytuj, proszę. Tekstura tekstowa, item. A tu jak widzicie na osie mam troszkę więcej, ale mniejsze. I kopiujemy nasz gotowy kod do pliku Stargard CTI, bo no akurat ja mam nazwę tekstury. Tutaj możemy sobie napisać, co chcemy. Zazwyczaj pisze się nazwę tekstury, ja napiszę Stargard. Stargard. O. I teraz pierwsza linijka odpowiada za nazwę tekstury dla danej tekstury. Jeżeli na przykład mamy, jak w moim przypadku, nazwę teksturę Stargardu i być może Szczecina, to jeżeli chcemy, musimy wszystkie tekstury, elementy tekstury Stargardu nazwać tutaj Stargard. Jeżeli byśmy nazwali element, nie wiem, na przykład żółty bok elementem Szczecin, invis out mi stąd, to byśmy mieli problem. To czytałoby nam... Oj. Jeszcze raz, jeżeli byśmy napisali tam item Szczecin, to by nie czytało nam tego boku i tekstura byłaby oryginalna, że tak powiem, tak z boku. Tak jak było oteksturowane w Blenderze, że tak to powiem. I teraz, tak jak mówiłem, musimy zapamiętać tutaj to, co jest co, że tak to powiem, żeby nadać dobrą nazwę. W naszym przypadku Farbschema 1 jest to front, czyli przód. I teraz przechodzimy do naszego pliku tekstury. Mamy nasz plik tekstury. Mam tutaj swoje, że tak to powiem, nazwy plików. O, front. Dobra, nie muszę. Niech tak zostanie. I teraz podajemy jego dokładną ścieżkę. Farbschema 1 to jest przód, czyli podajemy ścieżkę. W moim przypadku jest to MZK Star.
MZK podłoga star i tutaj podajemy nazwę elementu. No, nazwę elementu, w naszym przypadku jest to front. Zapisujemy nazwę, dodajemy. I tyle. Tak robimy z każdym elementem, jak tu mamy Farb Schema Text 2, Farb Schema Text 3 i tym podobne. Ja to już sobie zrobię tak na szybkiego, nie tłumacząc wam, no to już jest, zostało tłumaczone, więc nie ma sensu powtarzania tego. Lewa chyba była ostatnia u mnie. Tak, lewa była ostatnia. Później była, w takim razie wyżej była prawa. I tu był tył. To był pierwszy, nie, to był drugi. No i na tym co na razie kończymy. A jeszcze pokażę, że to wszystko działa. Tutaj zapisujemy nasze pliki. Zamykamy, uruchamiamy grę. Ja może zrobię małą, chociaż Grundor się długo nie odpala, to poczekacie ze mną. Albo nie, zrobię małe cięcie. Albo nie wiem. Wyboru nie macie. Jak możecie zauważyć, Mateusz zmienny jest. Jednak mieliście cięcie. No i teraz pokazuję, o, pierwszy raz widzę teksturę, za duże jest tutaj MZK Stargard, ale dobra. Tutaj, o, z tyłu jest nawet ok, dobra. To jak widzicie, na samym początku filmiku, wcześniej jak pokazywałem, może nie pokazywałem, nie było dwóch do wyboru. A jak wy na pewno macie tylko to oteksturowane. A od teraz ja mam drugie malowanie Stargard, tak samo jest w Libero, od Erapa malowanie drugie, które na pewno widzieliście już, bo używałem go. Proszę, jest jakieś takie malowanie MZK Stargard. Widzicie, są szyby. Nie wiem czemu, tylko mam niektóre szyby jaśniejsze, niektóre ciemniejsze. Muszę porobić je jeszcze raz. Jak widzicie, są załamania i to kurczę straszne. Bryla. Ktoś mi mówi, że Scania siedzi za wysoko. Jak widzicie, zwiększyłem masę, troszkę opadła, ponieważ mają za małą masę, ale i tak moim zdaniem siedzi minimalnie za wysoko, trzeba będzie to poprawiać. Koło podwyższymy, całe opadnie. O, tutaj widzę, nie dodałem. Tekstura jest czytana z innego pliku, dlatego jej nie widziało. No i to wszystko jak na razie. Skani, no lusterek nie dokończyłem, tylko tyle co było w jednym tutku. I wszystko. Więc do zobaczenia, do usłyszenia.